Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy kolejnego reading vloga. Kochani, tak jak Wam ostatnio wspominałam, dzisiaj zabieram się już za lżejszą lekturę. Jest to najnowsza pozycja Klaudii Muniak, Wszystko, czego nie zrobiliśmy razem, od wydawnictwa Czwarta Strona. Jest to obyczajówka, w której poznajemy losy Róży i akcja rozgrywa się w Londynie. Już Wam przeczytam tutaj na górze, co jest napisane w opisie. Znasz to uczucie bezgranicznej radości i ekscytacji, kiedy nagle wśród tłumu nieznajomych dostrzegasz kogoś, na kogo czekałaś całe życie. Kiedy wystarczy jedno dłuższe spojrzenie, żeby zabrakło Ci tchu, a w Twoim brzuchu zaczęło trzepotać, trzepotać stado motyli. <laughs> Musiałam sprawdzić, czy na pewno dobrze przeczytałam. No i tak, jak Wam już wspomniałam, akcja rozgrywa się w Londynie. Róża przybywa do tego zatłoczonego miejsca i chce odnaleźć Emila. W dłoni trzyma plik fotografii, które zrobił właśnie Emil i chce odnaleźć wszystkie miejsca, które się znajdują na tych fotografiach. Co ją łączy z Emilem, dlaczego przyjechała do Londynu, żeby go znaleźć, po co są jej te zdjęcia, no to o tym wszystkim dowiem się, kiedy właśnie przeczytam Wszystko, czego nie zrobiliśmy razem. I podczas tej swojej podróży też poznaje nieznajomego mężczyznę w metrze, na widok którego Róża po raz pierwszy od dawna czuje, jakby obudziła się z długiego snu. Także myślę, że tutaj będzie spotkanie z wieloma emocjami. Jestem ciekawa, dlaczego akurat jedzie odszukać tego Emila, kim on dla niej był, co się w ogóle z nim stało. Taki krótki wstęp, w sumie dawno takiego krótkiego wstępu nie było. <laughs> Ale wiem, co Wam mogę pokazać, czekajcie. Dobra, jestem. Chyba trochę przesunęłam kamerę. Ostatnio u mnie był Bartek i dał mi mój zaległy prezent urodzinowy od mojej booktube'owej rodzinki i od moich k-popowych ziomków i po prostu <laughs> to jest taki piękny prezent, bo nie mieliśmy czasu w ogóle się spotkać i po prostu o, jestem tak podekscytowana, a jeszcze Wam tego tutaj nie pokazywałam, więc e, pokażę Wam co i jak. Dostałam mm, naszyjnik z Lilu, z tej kolekcji y, zodiakalnej. E, tutaj jest wodnik. Ja mam pierścionek, który dostałam od mojej mamy e, na święta i to jest tak piękne, będę miała komplet. I oprócz tego dostałam płytę <laughs> Chanyeol i Sehun e, i to jest wersja oczywiście z Chanyeolem. <laughs> I słuchajcie, jak wcześniej oglądałam właśnie tą wersję, to mówiłam, że tak bardzo chciałabym <laughs> fotokartę z Chanyeolem, który jest bananem, bo jest taka fotokarta <laughs> i, i ona jest jedną z rzadziej dostępnych, ale słuchajcie, dostałam! <laughs> Czekajcie, czekajcie, patrzcie na to! <laughs> I dodatkowo jeszcze miałam złotą, oh my god! Z tego co wiem, to Anna kliknęła, żeby płytę dodać do koszyka, więc to przypuszczam, że to jakieś takie specjalne, magiczne moce Anny tutaj zadziałały, <laughs> ale jest to tak piękne. Boże, oh my god, patrzcie na tego Chanyeola.
O! <laughs> Ja jestem, słuchajcie, wielką fanką exo. <laughs> Naprawdę i cieszę się, że mam kolejną płytę do mojej kolekcji, już trzecią. Na pewno będę chciała sobie jeszcze kupić inne, bo, bo uwielbiam ich słuchać, więc, więc tak. A tutaj jest plakat, który jest przepiękny. To z moich prezentów zaległych urodzinowych. Fajnie jest w ogóle dostawać prezenty po, po czasie, bo wtedy jakby dłużej się <laughs> świętuje urodziny. No tak się złożyło, że kiedy wypadały moje urodziny, niestety nie mogłam się z nikim spotkać i, i musiałam to wszystko jakoś tak poprzekładać. Tak, Eskam właśnie zaczął szczekać. <laughs> Dobrze, kochani, żeby nie przedłużać, bo mam jeszcze kilka spraw do załatwienia i chciałabym to jak najszybciej e, zrobić, żeby wrócić sobie jeszcze do mnie, do mieszkania, bo tam z tego, co mi Adam pisał, y, mam dwie paczki. Y, są to paczki z ubraniami. Don't judge me. <laughs> Dobra, guys, y, lecę i później będę czytała i Wam mówiła co i jak. Przychodzę do domu, a tu jakieś nowe zakupy Adam poczynił. Z tego, co mówił, brakuje mu trójki, piątki i siódemki. Ale ekstra. Czyżbym zaczęła czytać komiksy Marvela? Jak widzicie, kochani, jestem u siebie w mieszkaniu, doszłam tutaj, e, zrobiłam zakupy po drodze. Mm, no i właściwie teraz przychodzę do Was z update'em. W tle możecie słyszeć pralkę, ale musiałam wyprać moją kurtkę i stwierdziłam, że zrobię to właśnie u mnie, ponieważ mam suszarkę, więc raz, dwa będzie sucha, a że jest to nowa kurtka, to farbuję, bo ostatnio ją wyprałam, to znaczy rękaw wyprałam i nie wyprałam, tylko zaprałam, e, powiesiłam na kaloryferze i hmm, no, kaloryfer był kolorowy. Wiedziałam, co miałam kupić w Biedronce. Zmywacz do paznokci. No dobra, dobra. <laughs> Kupię w poniedziałek. E, w każdym razie przychodzę do Was z update'em, ale zanim to zrobię, pokażę Wam, co kupiłam w Stradivariusie, więc e, czekajcie. <laughs> Tutaj paczka, otwieram.
Uuu, ale ten sweter jest piękny. Na początku chyba Wam pokazywałam koszulkę z Nirwany i ten sweter jest taki oversize'owy. Ja sobie jeszcze zamówiłam większy rozmiar, żeby on był naprawdę luźny, luźny. I myślę, że będzie super pasował właśnie do tej bluzki. I oprócz tego zamówiłam sobie jeszcze spodnie, które się mega rozciągają. One są mega wygodne. <laughs> Jeszcze raz powiem mega. W każdym razie tak, to z zakupów, które tutaj na mnie czekały. Później te spodnie przymierzę. I chciałam Wam teraz zrobić update czytelniczy o wszystko, czego nie zrobiliśmy razem, Klaudii Muniak. Aktualnie jestem na stronie sto czterdziestej piątej i hmm, mam pewne wahania co do tego, jak postępuje główna bohaterka. To znaczy, czuję jakąś sprzeczność w sobie, mianowicie Róża przyjechała do Wielkiej Brytanii i jeszcze nie wiem, dlaczego przyjechała, to znaczy wiem dlaczego, ponieważ szuka Emila, chce go znaleźć i chce się jakoś rozliczyć ze swoją przeszłością. Jakby okej, rozumiem to, tylko problem u mnie pojawia się w momencie, kiedy ona trafia na niego i zaczyna go śledzić i codziennie ma taki rytuał, w którym jakby podąża za nim, jedzie z nim do pracy, nie odzywa się do niego, on w ogóle nie wie, że ona jest jakby w Londynie i nie wiadomo, dlaczego się rozstali, wiemy tylko, że to rozstanie bardzo mocno odbiło się jej na stanie zdrowia, yy, ogólnie na jej samopoczuciu, że już nie wychodzi do ludzi i nie potrafi sobie z tym wszystkim poradzić i na stronie setnej następuje jakiś przełom, to znaczy ona sobie uświadamia, że to, co robi, jest złe i zachowuje się dziwnie, wręcz, <laughs> wręcz przerażająco yy, i postanawia, że po prostu zmieni ten tryb, że tylko odwiedzi te miejsca, które są na tych fotografiach. Jeszcze nie wiadomo, dlaczego ona chce te wszystkie miejsca zwiedzić. Przypuszczam, że jest to też jakaś forma pogodzenia się z tym, co się wydarzyło w jej życiu, że to jest jakiś taki moment oczyszczenia, że chce zrobić krok do przodu. Niemniej jednak ona cały czas wspomina o wszystkim, co łączyło ją z Emilem. To znaczy tutaj na każdej stronie jest podana informacja, że Emil wysłał jej zdjęcia z tego miejsca, pisał, że ta kawa jest pyszna, mówił to i to, Emil to, Emil tamto. Ona nie potrafi jeszcze jakby przeciąć tej pępowiny i oddzielić się od tego życia, które miała kiedyś właśnie z tym swoim partnerem. I w momencie, kiedy właśnie ona uświadamia sobie, że to, co robi, jest no toksyczne, poznaje mężczyznę w metrze, o którym Wam też na samym początku wspominałam. Jest to młody mężczyzna o imieniu Łukasz i jakoś tak zaczynają ze sobą rozmawiać, to znaczy on się trochę przejmuje, bo ona dostaje ataku paniki i pod koniec tej rozmowy on się jej pyta, czy mogłaby ona podać mu swój numer telefonu i ona go podaje. Jakby okej, takie sytuacje się zdarzają, niekoniecznie jest to w stu procentach odpowiedzialne. To jest dla niej coś nowego, ponieważ od roku ona na żadnego mężczyznę nie mogła spojrzeć. Ona myślała tylko o Emilu, a kontakt miała tylko ze swoim ojcem. I nagle pojawia się jakiś mężczyzna, na którego ona zwraca uwagę. I to jest też taki moment, kiedy ona sobie uświadamia, że powinna iść do przodu. Także ja te mm, postępowanie głównej bohaterki jestem w jakiś sposób nie tyle co zrozumieć, jak zaakceptować, że niektóre osoby mogłyby się tak zachować. Ale niekoniecznie mi się to podoba. Niekoniecznie mi się podoba to, jak ona się zachowuje właśnie względem tego swojego narzeczonego. Ja jeszcze nie wiem, co on jej zrobił i nie wiem, jak wyglądała ich relacja, jak wyglądało ich rozstanie. Wiem, że musiało być to naprawdę ogromne przeżycie, skoro ona nie potrafi się z tym pogodzić już, już rok. I żeby to wszystko zadziałało, ona musi jechać do tego miejsca, w którym on aktualnie przebywa, odwiedzić te miejsca, które jej się z nim kojarzą i wiecie, jakby potrzebuje takiego właśnie oczyszczenia, po prostu potrzebuje takiej grubej kreski, która ją oddzieli od przeszłości. Ja tutaj przeczytałam, że autorka lubi wyzwania, od kilku lat pisze thrillery psychologiczne. I gdyby to był thriller psychologiczny, to by był w ogóle super początek, bo mielibyśmy tę historię ukazaną z perspektywy właśnie głównej bohaterki, która zachowuje się jak stalkerka. I wejście w jej umysł, bo tutaj autorka rewelacyjnie zarysowuje to, w jaki sposób ona widzi świat, jak go odbiera, jak on na nią wpływa. Wiecie, jakby my idealnie potrafimy się wczuć to, co ona czuje, to, to zagubienie, ogólnie te wszystkie takie sprzeczne emocje, że z jednej strony ona wie, że robi źle, ale inaczej nie potrafi. To jest tutaj świetnie zarysowane, tak samo to, w jaki sposób sportretowany jest sam Londyn, bo tutaj zresztą Klaudia Muniak od blisko dziesięciu lat mieszka w Londynie, gdzie tuż po studiach podjęła pracę naukową i zajmowała się nanotechnologią. I tutaj też te kwestie jakby są poruszane w książce, więc fajnie, że tutaj jakby zainteresowania autorki przeplatają się też z fabułą w książce. Ale jeżeli chodzi o obyczajówkę, nie potrafię dogadać się z główną bohaterką. Może to być też moja wina, bo wiecie, to jest bardzo takie subiektywne podejście do, do jej odczuć i do jej zachowania, bo jednym może to nie przeszkadzać. Ja tutaj nie do końca czuję się w zgodzie z tym, co ona robi. Jestem dopiero na stronie sto pięćdziesiątej, praktycznie no więcej niż połowa książki przede mną, więc ta bohaterka może się na moich oczach zmienić i może jeszcze wiele zyskać, także ja jej tutaj nie skreślam. Chcę tu jakby dać ostateczną ocenę po przeczytaniu całości, bo jakaś zmiana już tutaj w niej zachodzi. Tutaj ta zależność głównej bohaterki od tego jej byłego partnera jest bardzo mocno uwypuklona i bardzo silnie zarysowana. I myślę, że takie założenie było i Myślę, że takie uczucia właśnie miała wywoływać ta bohaterka u e, czytelnika, e, ale jakoś tak, no nie wiem, nie dogaduję się z nią. I na przykład zaczęłam się zastanawiać, jak to wyglądało w załączniku, gdzie była mm, może niepodobna sytuacja, ale analogiczna pod tym względem, że główny bohater czytał korespondencję dwóch pracownic i y, też czuł się z tym źle. Ale tam od samego początku jakby on podkreśla, że czuje się z tym źle, ale na tym polega jego praca. Od tego od niego wymaga jakby pracodawca i kiedy z tym kończy, to też się do tego przyznaje i jakby przez cały czas czujemy, że on zdaje sobie z tego sprawę, że ta korespondencja jest prywatna i nie powinien tego czytać. Jakby tam troszeczkę w innym świetle było to pokazane, ale tak jak mówię, nie chcę przekreślać, zobaczymy, jak to się dalej potoczy, na pewno w podsumowaniu Wam coś więcej powiem. Tutaj są książki, które pojawią się w book haulu, ale myślę, że połączę ten book haul z innymi książkami, które chcę kupić jeszcze w tym miesiącu. Już bym chciała przeczytać tę, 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 tę i tę. <laughs> I te, i te, i te. Wszystkie. Najlepiej wszystkie. Powiem Wam, że tak od wczoraj boli mnie głowa, że ja nie wiem, co się dzieje. Wow. Napiję się Pepsi. <laughs> Dawno nie było gościa specjalnego Pepsi Max. <laughs> Kochani, przychodzę do Was, żeby podsumować tego reading vloga i coś więcej Wam powiedzieć o książce, którą czytałam w tym reading vlogu, czyli Wszystko, czego nie zrobiliśmy razem, Klaudii Muniak od wydawnictwa Czwarta Strona. Po ostatnim update'cie sporo się zmieniło. W sumie bardzo cieszę się, że nie zrobiłam D N F-u i chciałam przeczytać tę książkę do końca, żeby przekonać się, czy te moje początkowe uczucia względem głównej bohaterki, z perspektywy której poznajemy tę historię, będą takie do samego końca, czy jednak trochę się one zmienią, czy w ogóle się zmienią diametralnie. Sprawa przedstawia się następująco. Nie jestem w stanie zgodzić się z wszystkimi decyzjami Róży, czyli właśnie tej bohaterki, która przedstawia nam swoje losy.
E, aczkolwiek jestem w stanie zrozumieć jej zachowanie, to znaczy jej wycofanie, e, jej zamyślenie, bujanie w obłokach. E, ta książka bardzo głęboko osadza się na emocjach, na emocjach Róży, e, na tym, co czuje, jakie wspomnienia ją dotykają najmocniej. Oczywiście też poznajemy tajemnicę, dlaczego przyjechała do Londynu. Dowiadujemy się też tutaj, co łączyło ją z Emilem, dlaczego ta ich relacja się zakończyła, jak się zakończyła, jaki to miało wpływ na główną bohaterkę, dlaczego tak długo ją to wszystko trzyma, dlaczego tak długo nie potrafi się uporać z tym rozstaniem. Tutaj to wszystko jakby się pojawia i fajnie, że tutaj autorka właśnie buduje to napięcie i nie otrzymujemy wszystkich odpowiedzi na samym początku i właśnie Róża wzbudza jakieś takie mm, uczucia, że nie do końca potrafimy ją zrozumieć, ale też nie wiemy, dlaczego ona się akurat tak zachowuje i dopiero później kawałek po kawałku wszystko odkrywamy. Tak jak mówię, no nie każda decyzja przypadła mi do gustu, ja na pewno nie postąpiłabym tak jak główna bohaterka, ale no tak jak mówię, jest to też moja bardzo, bardzo subiektywna y, ocena. W każdym razie to, co Wam mówiłam poprzednim razem, że nie znalazłyśmy wspólnego języka, to muszę przyznać obiektywnie, że Róża jest bohaterką wykreowaną konsekwentnie, że jej humor, czy jej poglądy, jej zachowanie nie zmienia się z rozdziału na rozdział, to znaczy jakby widzimy różnicę w jej postępowaniu, to jak wyglądało ono na początku, jak się zachowywała na samym początku, a jak ta podróż zmieniła jej podejście do życia, jak bardzo ją otworzyła, aczkolwiek to też nie jest taki duży krok do przodu. Nie mogę Wam powiedzieć, co sprawiło, że Róża stała się taką zamkniętą osobą, bo to byłby spoiler, a jeżeli sięgnęlibyście po tę książkę, to właśnie fajnie jest tutaj odkrywać po kolei te wszystkie fragmenty z jej życia. Niemniej jednak jakby właśnie jest to bohaterka, która pomału przechodzi tę drogę, pomału stara się odkryć życie na nowo, życie bez Emila, pogodzić się z tą teraźniejszością, która różni się od tej, jak prezentowała się ona wcześniej, kiedy była właśnie w związku z Emilem. Także to, jeżeli chodzi o takie sprostowanie odnośnie tego, co mówiłam Wam w poprzednim update'cie. Odnosząc się do update'u poprzedniego, z tego co kojarzę, mówiłam Wam, że jej zachowanie nie zawsze jest fajne, to znaczy chodzi mi o tą taką relację toksyczną, mianowicie, że śledzi ona Emila, podąża jego śladami, wywołuje te zdjęcia, żyje przeszłością, żyje tym życiem, które było związane z nim i to było po prostu takie trochę dziwne. W każdym razie mówiłam Wam, że to nie jest tutaj jasno podkreślone, że jest to coś no niefajnego, bo to zakrawa o taki trochę, mm, o takie podejście jak z punktu widzenia stalkerki. Ona w pewnym momencie mówi, że co ja robię, dlaczego tak postępuję, co, co mi strzeliło do głowy, dlaczego tak się zachowuję, ale dalej jakby podąża tą ścieżką, ale później jak dalej czytałam książkę, tym więcej było takich sygnałów, że ona uzmysławiała sobie, jak bardzo niefajne zachowanie to jest. Duży plus za to, że autorka czerpie tutaj z własnej wiedzy na temat Londynu i bierze czytelnika w taką podróż, ponieważ dzięki temu, że Róża wywołuje te zdjęcia i chce zrobić wszystko, czego nie zrobiła razem z Emilem, to właśnie odwiedza wszystkie takie najbardziej popularne miejsca w Londynie i podróżujemy razem z nią, dowiadujemy się różnych ciekawostek, kosztujemy różne potrawy, także super, bo na tym głównie opiera się ta książka i to jest naprawdę świetne, bo dzięki temu właściwie płynie się przez tą historię, pomimo tego, że jakby mamy tutaj dużą dawkę emocji u głównej bohaterki, która cały czas rozmyśla, nawet podczas rozmów z innymi bohaterami, to jednak jest w bardzo ciekawych przestrzeniach i to wszystko jest też dla niej nowe, dzięki czemu my też możemy jakby spędzić czas w tych miejscach i poczuć taki klimat stolicy, czy to za sprawą muzyki, za sprawą potraw, e, pogody, no ogólnie bardzo fajnie się to tutaj komponuje w tej historii. E, I duży, duży plus za plot twist na samym końcu praktycznie, bo nie spodziewałam się go, znaczy miałam podejrzenia, że jeszcze czymś mnie autorka zaskoczy i rzeczywiście pod sam koniec, jak był ten plot twist, to miałam takie a, okej, to dlatego. <laughs> To znaczy, jeżeli chodzi o tę kwestię, co łączyło Różę z Emilem i dlaczego ich związek się rozpadł, to ja miałam pewne podejrzenia. Później te podejrzenia mi się jakoś rozmyły, ale gdy dowiedziałam się, do czego doszło, to yy, jakby miałam taki pomysł, że to może chodzić o to, ale na początku byłam dość sprawnie zwodzona i nie wiedziałam, czy rzeczywiście powinnam podążać tą ścieżką, czy jednak nie, czy powinnam skupić się na innych sygnałach, które jakby docierają do mnie. Także, także tutaj jest też jakaś zagadka i jednocześnie na samym końcu też um, dowiadujemy się nowych faktów i wszystko się rozjaśnia, dlaczego Róża zachowywała się tak, a nie inaczej, dlaczego zwracała uwagę na takie szczegóły, dlaczego towarzyszyły jej tak silne emocje w niektórych miejscach i dlaczego tak to wszystko przeżywała. Ja tutaj nie chcę zdradzać, bo no tak jak mówię, cała frajda w tym, żeby to odkryć. Także to jeżeli chodzi o podsumowanie tego reading vloga i chciałam sprostować właśnie to wszystko, o czym mówiłam w poprzednim update'cie. Wszystko, czego nie zrobiliśmy razem, to jest zdecydowanie lżejsza lektura, która myślę, że była mi teraz potrzebna, żeby właśnie się nie skupiać. Nie wiem jeszcze, po co będę sięgała zaraz, <laughs> ale myślę, że wezmę sobie hmm, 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 Hmm. Zastanawiam się między jedną a drugą książką. Dobra, zobaczycie w następnym reading vlogu. Nie będę nic na razie uprzedzała. Wrócę do mieszkania, to zaraz zobaczę, jakie tam książki czekają na moim stosiku i będę czytała, nagrywała, także no, to będzie taka niespodzianka. <laughs> Jeszcze taka mała informacja. Nie wiem, czy będziecie na poznańskich targach książki. Jeżeli tak, to mam nadzieję, że się spotkamy, bo jadę na poznańskie targi książki. <laughs> Będę na pewno w sobotę, jakoś tak rano, do południa i możliwe, że będę też w niedzielę, więc będę sobie chodziła po targach, także jak będziecie chcieli podejść, pogadać czy coś, to zapraszam. Po prostu. Nie mówiłam o tym wcześniej, bo też nie byłam pewna, jak te wszystkie moje plany się potoczą i, i nie wiedziałam, czy wszystko tam zagra, więc wolałam nie informować wcześniej, tylko jak wszystko już będzie klepnięte, będą bilety i, i będę miała pewność, że jadę, to wtedy dam Wam znać. Więc teraz mówię, będę w Poznaniu na targach książki, <laughs> jeszcze raz to podkreślę. Także kochani, jeżeli macie jakieś polecajki luźnych obyczajówek, to możecie pisać w komentarzu. Zawsze z miłą chęcią dodam coś nowego do mojej listy <laughs> do przeczytania, bo przecież jest ona mega krótka. <laughs> Koniecznie piszcie, jeżeli macie jakieś fajne obyczajówki do polecenia. A ja dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że tak samo jak ja dobrze się bawiliście. I co? Mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa, pa!